Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj chcielibyśmy pokazać auto, które z jednej strony bardzo często u nas gości, a z drugiej strony jest bardzo wyjątkowe. Mianowicie jest to Dodge Ram z 2016 roku i tutaj kolor żółty nie jest przypadkowy, gdyż według tego, co nam przekazał klient, jest to edycja limitowana, która wystąpiła w liczbie 500 sztuk. Jest auto produkowane głównie na rynek amerykański, jak widzimy jednak trafiło do Europy, trafiło w wersji limitowanej, dlatego też czujemy się wyróżnieni, że takie auto gościło u nas na montażu. Auto jest wyposażone oczywiście w silnik V8, potężna jednostka 5.7 HEMI o mocy niespełna 400 koni mechanicznych. No i tutaj trafiła pod maskę instalacja BRC Sequent Plug and Drive, oczywiście wyposażona w dwa reduktory, dwa filtry fazy ciekłej, dwa filtry fazy lotnej, no i oczywiście żółte wtryskiwacze gazowe firmy BRC, aby zapewnić wydajność przy pełnych obciążeniach. Zbiornik o pojemności 95 litrów trafił pod auto, pozwoli na przejechanie około 350, nawet może 400 km na jednym tankowaniu, jeżeli będziemy spokojnie sobie jechać jakąś, powiedzmy, dozwoloną prędkością w trybie autostradowym. Koszt zamontowania instalacji gazowej do takiego Dodge'a w wersji z podstawowym zbiornikiem jest to 6700 zł. No i tak jak wielokrotnie liczyliśmy, zwrot kosztów montażu nastąpi oczywiście zależnie od stylu i ilości jazdy po około 14 tysiącach kilometrów. Dlatego też jeżeli posiadają Państwo jakieś wyjątkowe wersje samochodów, wyjątkowe specyfikacje, wyjątkowe limitowane edycje, zapraszamy do współpracy. Bardzo chętnie zamontujemy instalację gazową, jeżeli oczywiście będzie to możliwe, aby cieszyli się Państwo jazdą swoim autem o połowę taniej. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania naszych filmów, naszego kanału oraz do pozostawienia komentarza pod filmem z dodatkowymi pytaniami czy też sugestiami. Dziękujemy.